Kombinuj, kombinuj. Jak, tak jak piesek, jakby chciał siku pod krzaczkiem zrobić. No, zobacz, ta nóżka tu. Proszę. No, no. Jeszcze raz, spróbuj, jeszcze raz, no. Zobacz, no. Tu się wspinamy. Już nie chcesz? Chodź, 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 zobacz. Dawaj, tu, tu nóżka. Tak, tu, tu. Tak, nie tak wysoko, tu niżej, teraz druga tu. Teraz rączka, o dobrze, teraz ta rączka, pięknie. O, no widzisz, tu, nie tak wysoko. Schodek po schodku, ale trzymaj się, nie puszczaj. Nie puszczaj się. Nie puszczaj się, no. Tak, tu cię coś już zainteresowało. Chodź, chcesz się tu wspinać? No. O, pięknie! O, no. Druga nóżka, druga nóżka, no o kurczę. Teraz nam się drabinki skończą. Powiesz, ja już wyszedłem na górę, skończyły mi się drabinki. Ale mały skubaniec, no. Ciekawe jak zejdzie, czy też się odwróci, tak jak tam niżej zrobił. Że po prostu się odwrócił. O, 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 o. Gi? Gi? O, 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 no uważaj, uważaj. Nie tak wysoko, mniejsze kroczki dawaj, wiesz? Będzie ci łatwiej się wyspinać. <laughs> Jezu. Już dalej się chyba Tymek nie da. O kurczę, nie, ja się już boję, że on zaraz zleci w dół. Tak? Hop, idziemy na dół? Chcesz się jeszcze raz wyspinać? No, jeszcze raz. Jaki szybki jest. Już dalej się nie da, Tymek. Koniec. No, teraz w dół. Jak się schodzi w dół? W dół chyba gorzej niż w górę, nie? No. I jeszcze raz. I jeszcze raz.
Zobacz, jaki on jest szybki. Patrz, kolankiem. Mniejsze kroczki sobie dawaj, mniejsze. I teraz ta druga nóżka. O, pięknie.
Kukuczka, kurde, jeden.
Tu, tu tutaj, kładź nóżkę. Ale wysiłek. No, jeszcze raz chodzimy? Chodź.